Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj ja zaczynam wyjątkowo vloga, bo Julita siedzi nad jakimś tajnym projektem.
Właśnie jest tajny, więc nie mogę wam go pokazać. W sensie wpadł nam do głowy w sumie kilka dni temu i teraz intensywnie nad nim pracuję. No i zobaczcie, w jakim pięknym miejscu siedzę. I uwaga, nadal to jest Maroko. Jest pięknie, zielono, słońce świeci. No więc czemu nie skorzystać z takiej pięknej przyrody? No więc ja wracam teraz do projektu, chociaż jeszcze na chwilę, bo za chwilę obiad i stwierdziliśmy, że robimy dzisiaj grilla. Co prawda nie mamy mięsa, a my na grilla lubimy mięso, ale postaramy się jakoś zastąpić to warzywkami, bo akurat cukinie, bakłażany i inne rzeczy mamy. Dodatkowo zrobimy sobie jakieś sałatki, więc mam nadzieję, że będzie pyszne. No więc sio, sio, sio.
Chowam się.
No dobra, trochę porobiłam, więc czas wyjąć grilla. Aż cały jest w piachu po ostatniej przygodzie na Saharze. Sebastian, średnio wyczyściłeś go. Wszystko jest w piachu, więc wyciągamy. Nasz grill mały, ale bardzo dobry.
To co dziś poleca szef kuchni na grilla?
No więc będą bakłażany, cukinie i papryki. Stwierdziliśmy też, że no nie mamy chleba, w sensie mamy, ale będzie on na kolację, więc zrobimy sobie kuskusa do tego. Mamy tzatziki, mamy sałatkę, więc chyba będzie smaczne.
Najemy się.
Z przyprawą do grilla wszystko smakuje dobrze.
Już wygląda apetycznie, mimo że surowy. No i jedzonko ląduje na grilla. A grill już dobrze rozgrzany?
Tak, już ciepły i teraz już jestem mądrzejsza. Nie robię tych warzyw tak jakby w kółka, nie kroję w poprzek, tylko wzdłuż, żeby nic nam tutaj nie powpadało i teraz myślę, że będzie dużo lepiej.
Plasterki takie małe, tylko większe.
Kurczę, kiedy ostatnio mieliśmy grilla? Na Saharze, co?
Na pustyni, tak. Niedawno.
Niedawno. Ale miło robić grilla kolejnego w połowie marca. Polecam.
Kuskus gotowy, widzę, że grill też już dochodzi, więc możemy siadać. Zebrać z grilla. Te chyba były ok, co? Już.
Tak, te odkładałem już gotowe.
Niektóre to takie bardzo gotowe.
Bardzo gotowe. A resztę jeszcze trzeba doglądać.
Te też?
Nie, jeszcze słabe.
Dobra, to to i dołożymy. I niech się robią. A ziemniaki? Znowu będzie test, czy ziemniaki nam wyjdą tak samo jak ostatnio. Proszę. A dzisiaj trochę skromnie z tym jedzeniem, no ale to był spontaniczny grill, kuskus. Tu jest sałatka z pomidorkami i z pesto bazyliowym. Tu mamy warzywa, tu też tzatziki, trochę cebulki. No i to tyle. Ale i tak myślę, że smaczne. No z takim widokiem, to powiedzcie, czy nie jest smacznie?
No i chwila prawdy, jeśli chodzi o ziemniaczki. Zobaczymy, co tam szef kuchni wymajstrował.
Więc teraz dałam trochę inaczej, inną techniką niż ostatnio, bo nie wrzuciłam od razu w popiół, tylko położyłam obok. Wbijałam teraz widelec. Parują. To dobry znak. I teraz chwila prawdy.
Chociaż skórka jakaś taka nieprzypalona.
Przykrywamy, przekrajamy, ale ziemniaczek upieczony. Więc tylko oliwa, sól. Ale patrz ładnie. O, jak ładnie odchodzi.
Jak z pary.
<laughs> No to będzie pan zadowolony, bo pan lubi spary.
No dobra, próbujemy.
Jest. Trochę oliwy. Dużo soli. W ogóle muszę wam powiedzieć, chyba już kiedyś mówiłam, że ta oliwa jest to taka pyszna, bo że tak oliwki czuć, mimo że ja oliwek nie lubię.
Jak?
Dobry. Dobry, dobry. Możesz jeść.
To ja też zajadam.
No i jako, że jesteśmy świadomymi uczestnikami i korzystaczami, więc gasimy grilla. Zaraz pokażę Wam jeszcze mój tajny sposób właśnie na szybkie zebranie i czyszczenie, bo my tego grilla, jak fajnie to wygląda. Za każdym razem czyścimy, za każdym razem go od razu składamy, no żeby nie wozić takiego brudnego. No i dzięki temu w ogóle jest jak nowy za każdym razem, więc chwila, niech to ostygnie i będziemy sprzątać. No i wygląda to tak, że bierzemy, ściągamy wszystko, od razu czyścimy, więc to jest jak nowe. A teraz to, co mamy, przesypujemy sobie bo już trochę ostygło, do reklamóweczki. O, i zaraz Będzie czyste. Teraz jak wszystko już jest wyrzucone, to zobaczcie, że przez to, że była tutaj ta ciepła woda, wszystko normalnie schodzi idealnie i ten grill wraca do takiej
Pierwotnej formy.
fabrycznej formy. A my wszystko po prostu mamy w jednym woreczku, który wrzucamy do śmieci. Grill wysprzątany, czysty, piękny, na kolejne grillowanie przygotowany. Dobra, jeszcze sobie nóżki odczepię, żeby było mi łatwiej. Dzień dobry, dzień dobry, kolejnego dnia. Wczoraj było fajnie, ale było tak fajnie, że siedzieliśmy na miejscu, bo było piękne słońce, więc teraz po pracy idziemy sobie na spacer. Ja zakładam gumiaczki, bo ogólnie przez cały dzień tak trochę pada, trochę nie pada, trochę jest słońce, trochę nie, więc idziemy na taki krótki spacer, to są jakieś punkty widokowe i tak dalej w tym ładnym lesie, więc mam nadzieję, że gumiaczki będą wystarczające i że będzie się dobrze szło.
Popaduje.
A musiałam je umyć trochę, o, chociaż i tak wychodzi teraz brud cały. Po tej ostatniej akcji z Francuzami niby tam nogi obtrzepałam w tej wodzie, ale jednak ta glina została, więc no trudno. Wyglądam jak fleja, ale ważne, że jest praktycznie. No to co, idziemy?
Idziemy, lecimy. Mapka, która tutaj jest, nie jest już zbyt czytelna, bo chyba swoje lata świetności ma już ze sobą. Ale jednak da się coś zobaczyć. Widzimy, jak tutaj wyglądają szlaki. Mniej więcej widać je też tutaj fizycznie, więc damy radę.
Nie pada. Właśnie coś mi kapnęło na okulary.
To kurteczka i lecimy.
No to
<laughs> Damy radę.
nie przeszliśmy nawet pół kilometra, a zaczęło padać. Więc chwilowo, mimo że mamy kurtki, to stwierdziliśmy, że schowamy się pod drzewem, bo tu faktycznie mniej pada. A przy okazji powiem wam, no piękne miejsce, las, pełno zieleni. A odwrócę kamerę i pokażę wam, ile tu śmieci.
Realia.
No w sensie szkoda,
No, ławki poniszczone, nie? Te ławeczki.
szkoda, że takie o tutaj właśnie nie dbają o to. No bardzo szkoda. No i dodatkowo te miejsca mają właśnie ławeczki, ale zobaczcie, tu ławeczka zdewastowana, tu pełno śmieci. No przykro tak to oglądać. Przykro, przykro.
A cała traska jest, jak widzicie, wyłożona takim fajnym kamieniem, więc spoko się po niej idzie. Ale nie spodziewaliśmy się, że będzie tak pod górkę. Myśleliśmy, że to będzie taki lekki spacerek, a tu jednak trochę wysiłku trzeba włożyć.
I jeszcze dodatkowo nic nie jest opisane, bo jest zakręt lewo, prawo i nie wiem, gdzie iść.
Tak.
Już któryś raz.
No zobaczcie teraz tu. Mamy zakręt tu. Teraz mamy zakręt tu i nic. Mamy tą Google'a i mamy tą mapkę taką tą narysowaną, co widzieliście.
Żadnego opisu.
No będziemy wyczajać, co tu jest. Bo jest tu też kilka punktów widokowych, ale gdzie? Kto wie.
Chyba tam w lewo. Idziemy na nosa, tak.
Tu za mną? Dobra.
Na czuję. Raz pada, raz nie, więc raz zakładamy kurtki, a za chwilę je zdejmujemy. No i zaczynają się pojawiać też jakieś widoczki na trasie, bo jesteśmy już nieco wyżej, więc widać tam jakieś fajne górki. Zaczyna to wyglądać.
Tu jest lepiej.
Gdzie? Coś tam widzisz?
Jest ładnie. No gdyby to niebo było błękitne, to by była taka różnica.
No wczoraj było, ale grillowaliśmy. Nie chciało nam się wyjść.
Chodź jeszcze tu do mnie, widać tu wyższe górki.
No, bardzo ładnie.
No ładnie, ładnie. Jak na zawołanie pojawiają nam się tu coraz ładniejsze widoczki. No zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Tu coś kwitnie, tu zielono. No pięknie.
Ogólnie pada już w tym Maroku tak od około tygodnia albo i dłużej. I z tego, co słyszeliśmy, dużo rzek wróciło w ogóle do istnienia w ogóle swojej, bo tak to jak jest sucho, to nie istnieją. No i tutaj też widzimy jakiś taki mały, rwący potok. Chociaż dużo wody tutaj nie ma, bo to tylko taki mały strumeczek, ale zawsze coś.
Ale fajnie, bo Maroko podobno potrzebowało wody ogólnie do plonów, bo już było bardzo dużo susz przez wiele lat, więc tak, wszyscy się cieszą.
Więc tutaj wszyscy się cieszą raczej, a nie narzekają na pogodę.
No i jak jest zielono, to sami widzicie. W ogóle czujemy się jak w takim polskim lesie.
Tak, bardzo europejsko tutaj jest.
No i nie wiem, czy wam ogólnie mówiłam, gdzie my tak naprawdę jesteśmy, bo dotarliśmy do podnóża gór Rif, bo tak naprawdę Maroko ma dwa główne pasma gór, Atlas i góry Rif, które już są znacząco bliżej Europy. Zaraz wam tu wstawię właśnie mapkę, gdzie się dokładnie znajdujemy. No i pewnie dlatego już tutaj jest bardziej zielono.
No powiem Wam, że mega się cieszę, że odkrywamy takie też obszary Maroko, które są w ogóle jakieś poza szlakiem totalnie. W sensie jesteśmy na szlaku, ale nie o to mi chodziło dokładnie, tylko są, w ogóle kto by pomyślał, że tak, poza typowym szlakiem turystycznym.
Za typowym szlakiem dla Maroka.
Kto by pomyślał, że Maroko jest takie zielone w tej części kraju? No dla mnie to totalny szok, ale jest tak ładnie i to też jest fajna odskocznia od tej pustyni, na której ostatnio byliśmy, więc powiem Wam, że tak uważam, że ten kraj ma mega duży potencjał, ma góry, ma pustynię, ma morze, ma takie tereny zielone. No gdyby zrobili to tak bardziej europejsko, że wiem, że no trochę by zniknęło z tego ich uroku, ale jest ogromny potencjał, ogromny.
Urok. Nawet na nartach przecież można było powiedzieć z tego, co czytaliśmy.
Tak, no właśnie, skoki narciarskie, śnieg i w ogóle.
Ośrodki narciarskie były.
No. Mega ładnie, mega.
Jest i on. A my jesteśmy dosyć daleko, bo jak oddalę, to będzie widać, że ledwo go tam w ogóle widać. Ale jest. Więc wracamy do niego, widzimy już nasz cel podróży.
Metę. No i na ścieżce pojawił się znak w końcu, a my już właściwie wracamy. Co prawda nie wiemy, co to jest napisane, ale jakby ktoś chciał, to znak też był.
Wiemy, gdzie iść. <laughs> Ale są nawet odległości, nie? Tutaj jest jakieś 1000 metrów.
Tak, to jest chyba 1100 metrów do czegoś.
Trochę się zamazało, ale widać.
A bo to nie jest wysokość 1100, bo sprawdziliśmy, znajdujemy się na wysokości gdzieś 200 metrów nad poziomem morza, no więc chyba ten 110 to jest po prostu do...
100, 200, tak, malutko. Tam, gdzie byliśmy.
Tak, tam gdzie byliśmy, a my już przeszliśmy około 3 km, więc jeszcze kilometr i jesteśmy w domu i wracamy na kolację. No i dotarliśmy do Piksela. Zaczęło na końcówce jeszcze trochę nam kropić, ale i tak super wycieczka. Prawie 4 km, idealna na taki popołudniowy spacerek.
A zrobiło się chłodniej, patrz, już jest 15, no 16 stopni jakieś.
A ile? Ale i tak jest upał. Ja mam wrażenie, że jak szliśmy, to jest upał.
Nie no, zgrzaliśmy się, co?
No to gumiaczki. Chłop. I skarpetka.
I drugie to samo. I na kolację, a dzisiaj jeszcze muszę drugiego buta włożyć.
A drzwi nie zamknęłaś. A.
No i dzisiaj msynmeny, jeszcze pokażemy wam innego msynmena, bo to inny typ.
Z innego miasta, inny typ. Innego regionu już nawet w zasadzie, co? Bo tutaj w okolicach gór Rif jeszcze nie kupowaliśmy jedzenia. Aż tak.
I światło. O nie, jeszcze kapelusz, ale dobra, to wrzucę dołem. Ogarnęliśmy się, więc czas na wspomnianą kolację. I tu też mamy tego msynmena, ale zobaczcie, z czego on jest zrobiony.
Wersja inna.
On jest zrobiony z takiego rozpadającego się makaronu. No to niby jest taki placek jak poprzednio, ale no totalnie, no ten jest ogromny, dlatego myśleliśmy, żeby kupiliśmy ogólnie dwa, ale no mam wrażenie, że to jest gigantyczne i zjem sobie tak.
Jest o wiele grubszy przede wszystkim, nie? Tamte były cieniutkie. Zastanawiamy się, czy jednego na pół nam nie wystarczy. Te cieńsze zjedliśmy nawet dwa na łebka, jak ja byłem głodny, a tutaj po pół.
Więc próbujemy, no ale zobaczcie, bardzo ciekawa konsystencja takiego placka.
No, próbujemy.
Próbujemy. Podgrzewałam oczywiście wszystko na patelni i trochę muszę <laughs> powiedzieć, że zmienił kształt, bo te makarony się z niego wysypały.
Rozsypał się.
A jeszcze twój talerz zaraz. Mam wrażenie, że to jest po prostu zwykły makaron, ten taki cieniutki. Więc spróbuję.
Ciężko go będzie posmarować, tak jak zawsze, tym serkiem tutejszym.
No, w ogóle myślę, że tu będzie potrzeba dużo takiego sosu czy coś. Nie wiem. Nie mam czym to przełożyć. Dobra, wezmę łyżką.
Może lepiej zepchnij, bo się rozsypie.
Proszę jeszcze trochę farfocli.
Dziękuję.
No a w środku? No w środku wygląda trochę lepiej. Zobaczcie, taka zbita masa jest. No więc nie wiem, zobaczymy. Mamy za mało serków. Jak to się stało, że <laughs> mamy za mało serków?
Jest ciepły?
Nie sądziłam, że tak, w miarę ciepły.
W miarę ciepły? To jemy póki ciepły.
Nie wiem, do czego to opisać. W ogóle to wygląda jak takie <laughs> gniazdo ptaków. Sebastian testuje, ja za sekundę też.
Im bardziej jemy, tym bardziej się rozsypuje.
No naprawdę. Chyba jutro zużyjemy tego jako makaronu do obiadu, a nie jako kolacji. I co? Jak? W ogóle bardzo suchy, przez to, że on jest takiej konsystencji.
W ogóle nie, też stracił to ciepło od razu, tak.
Nie wiem. Na kolację nie polecamy.
Chyba najgorszy, chyba najgorszy.
Na kolację nie polecamy. Przetestujemy jutro z sosem do obiadu. To damy wam znać też.
Ale te bardziej naleśnikowe wersje były takie lepsze do jedzenia.
Tak. A to po prostu taki zbity makaron. Bardzo suchy. Dzień dobry, dzień dobry kolejnego dnia i zapraszam Was na obiad, bo wczoraj wspomniałam Wam przy kolacji, że robię tego msynmena jeszcze w formie obiadowej i zobaczcie, pocięłam go Na takie dosłownie, to się rozłożyłam i pocięłam.
Rozsypał się.
Fajnie się rozsypał, więc będzie takim naszym makaronem do naszego tutaj takiego azjatyckiego, tajskiego dania na mleczku kokosowym i na sosie curry, więc myślę, że będzie pasował. No i wydaje mi się, że ogólnie zobaczcie, to jest ten jeden msemen, jeden ten naleśnik. Uważam, że bardzo dużo tego makaronu wyszło. No ale i myślę, że ta forma lepsza. Zaraz będziemy testować. No i do tego na drugą stronę nasz sosik i będzie, mam nadzieję, pysznie. No i jak, bo ty już próbujesz, forma dużo lepsza?
No na pewno lepsza niż wczoraj, taka sucha sama.
Fajnie to po prostu wszedł taki makaron dodatkowy, co? Myślę, że spoko opcja. A po obiadku zobaczcie, kto do nas przyszedł. Piękne owce. Tutaj też ich jest mnóstwo. No hej. Wczoraj tu była jakaś mała też, ale dziś jej nie widzę. No, takie widoczki. Gdzie jesteś, malutka? Malutka? No, nie wiem. Ale była taka słodzinka mała. Sebastian rusza pikselem, a ja jeszcze idę na zwiady zobaczyć, czy w ogóle tu przejedziemy, bo padało tu przez kilka dni i zobaczcie, tu się pojawiły takie rzeczki, a to jeszcze nie jest najgorsza rzecz. Dojdę tam kawałek, to jeszcze wam pokażę, bo już mieliśmy problem z przejechaniem do, a teraz, no mówię, padało tu kilka dni, więc mam nadzieję, że z tym wyjedziemy, no bo no 4x4 niestety nie mamy. Widzicie? Bruzdy są, ale damy radę. Damy radę. A ja w tym miejscu żegnam się z wami. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Dajcie koniecznie kciuki w górę, zostawcie po sobie jakiś ślad i pamiętajcie o subskrypcji, bo algorytm YouTube'a, żeby polecać moje filmy dalej, bardzo lubi takie interakcje. A my kierujemy się na zachód.
Algorytm YouTube'a się odezwał.
<laughs> Dokładnie.